Siemano mordy, dzisiaj rozdajemy hajs i rozdajemy boksy od Pleciony. Co wolicie? Hajs na zamówienie, czy dostać boksa? O wszystkim się dzisiaj przekonacie, mam boksiki. Słuchajcie, jesteśmy teraz na magazynie, zanim wam opowiem o tym wszystkim, jak zdobyć pieniądze u nas i kto dostaje boksy, bo dwie osoby dzisiaj od nas dostaną te boksy wypełnione po brzegi przynętami. Zobaczcie, co tu się dzieje. Większość tych paczek to są takie paczuszki, to są właśnie boksiki tu popakowane. Idzie bardzo dobrze, idzie lepiej, jak żeśmy pokazali zawartość, która jest w środku. Kto nie widział, to zapraszam do filmiku poprzedniego. Po zawartości zamówienia jeszcze bardziej eksplodowały. Jak widzimy, bardzo dużo silników sprzedajemy teraz. Borino jest w niesamowitych pieniądzach, więc to wszystko idzie. Nalepka zagraniczna, więc znaczy, że to wszystko wychodzi do Niemiec, za granicę. A my już tutaj zmierzamy, słuchajcie, do pakowalni. Powiem wam coś o boksach, ponieważ ostatnio były takie tutaj zarzuty, że ktoś czegoś nie dostał w boksie. Możliwe, że ktoś mógł nie dostać naklejek. Różne rzeczy się zdarzają, więc proszę napisać, zawsze dosyłamy wtedy takie naklejki. Oczywiście już dwie osoby tak napisały, że nie dostały naklejek i sprawdziliśmy na kamerach i dostały, więc nie piszcie tak, bo sprawiacie nam dodatkową robotę, a i tak nie dostaniecie tego, także jak naprawdę nie dosłaliśmy, to będziemy wtedy wysyłać. I pisały ludzie, że czegoś nie dostali, na przykład nie dostali Blink Shada. Otóż na przykład z Blink Shadem, zobaczcie, tu są przygotowane takie kuwetki z przynętami różnymi. I z takiej kuwetki bierze się po jednej przynęcie i albo dostaliście Blink Shada, albo dostaliście limitowaną wersję Shatiza. Coś z tych dwóch rzeczy. Ktoś mówił, że nie dostał koloru Swima. Zobaczcie, Swimy są akurat dzisiaj są w takich kolorach, a ostatnio na filmie pokazywałem wam były klauny, więc też w różnych, ponieważ no robimy tych boksów naprawdę olbrzymie ilości, to już podchodzi pod 1000 sztuk tych boksów w tym momencie, więc tak naprawdę żadna firma, nawet Westin, tak duża firma jak Westin czy Savage, nie mają takich ilości produktów jednolitych, żeby dać do boksu. Na przykład zobaczcie, tutaj widzicie, albo dostajecie przynętę tego koloru, albo tego. To już zależy od tej osoby, która to pakuje. Także słuchajcie, przypominam, że jeszcze tylko do końca kwietnia możecie zakupić boksa razem z miarką naszą od Pleciony, znaczy od Hype'a. I oczywiście dorzucamy naklejeczki i teraz przejdziemy sobie tutaj, słuchajcie, do naszego showroomu. Wow, idę tyłem. Przejdziemy do naszego showroomu i pokażę wam, jak otrzymać hajs od Pleciony. Każdy może otrzymać 50 zł na zakupy w Plecionie. Już to prezentuję, ale najpierw zaczniemy od tego, kto wygrywa boksy. Także słuchajcie, przechodzimy tutaj do mojego komputera, pokażę wam zwycięzców. Mamy dwie osoby, które nagrały bardzo fajne filmiki. Kto chce zobaczyć, to proszę. Tutaj pierwsza osoba, to jest boks zeszłoroczny, nagrała super film i później nawet jeszcze nagrała film z łowienia, dwa filmy. Ten film, słuchajcie, gościu, w ogóle ja tak zachęcałem, że jak chcecie zacząć przygodę z YouTube'em, to unboxing boksów spleciony to jest super rzecz. Tutaj gość był strasznie zaskoczony, bo jego pierwszy film z Unboxala zrobił 11 tysięcy wyświetleń, tak? I wbiło mu prawie 200 subów na start. Także to jest super rzecz, zrobić Unboxala Pleciony.
I dzięki temu, że zrobiłeś unboxala, ziomeczku, liczę, że w tym roku jak dostaniesz boksika od nas, który do ciebie jedzie, to również nagrasz taki filmik, także powodzenia życzę. A druga osoba to też tutaj ktoś, oglądałem ten filmik, też tata z synem chcą zacząć przygodę właśnie z YouTube'em. Nagrali unboxala, super, dostajecie kolejny boks i możecie kolejnego unboxala nagrać. Także do tych dwóch ludzi lecą te boksy, więc mamy konkurs załatwiony. A teraz przechodzimy do mamony, do hajsu. Proszę bardzo, tak to wygląda. Hajs 50 pelenów. Czegoś takiego jeszcze nie było w historii u nas w firmie, żebyśmy dali 50 pelenów. Jak to działa? To działa po prostu na wszystko, bo do tej pory jak mieliście kupony rabatowe, to nie działały na towary obniżone. Teraz robimy coś dla Was wyjątkowego i proponujemy Wam 50 zł. I nieważne, czy towar jest na promocji, czy nie jest, dostajecie 50 pelenów, możecie to kupić. Warunkiem jest, żeby był to, że musicie zrobić zamówienie za minimum 400 zł z takich marek Dragon, Westin, Abu i Penn. I pokażę, jak to działa. Kod to 50 PLN. Już pokazuję tutaj u mnie na laptopie. Wchodzimy sobie do nas do sklepu po prostu, tak? Zobaczcie, ja sobie wybrałem na przykład chlebak. To są wszystko przecenione produkty, tak? Jak otworzymy chlebak, to widzicie, on jest 64 na 43 przeceniony. Tutaj kołowrotek też, bluza też Westina też jest przeceniona. 256 z 270. Wszystkie produkty, nie patrzymy co i jak. Słuchajcie, mam kupon rabatowy. Wpisuję tutaj 50 PLN i co? I użyj. I dzieje się magia, słuchajcie. Bach, proszę bardzo. Może jest to oszukane, bo odejmuję 49,99, więc bez tego grosika. No ale jest, ale działa i działa tak naprawdę na wszystko, więc no jest to nie lada gratka, bo wiecie, Pleciona ma najlepsze ceny na rynku, tak? To chyba każdy się z tym zgodzi i nawet dostajemy od Was mnóstwo komentarzy, że na Plecionie lepiej niż na Ali się kupuje, więc co do tego jeszcze, jak dostajecie kupon na takie marki jak Dragon, Westin, Abu i Penn, to naprawdę możecie się grubo do majóweczki przygotować. Takich rzeczy nawet na Ali nie dostaniecie, więc korzystajcie. I mówię, jeszcze do końca kwietnia macie szansę z tymi boksami. Jeżeli chcecie dostać tą miarkę, kto nie widział filmu, to zachęcam, żebyście obejrzeli nasz poprzedni filmik. I jeszcze, kto pytacie nas dużo o naklejki. Dlaczego, kiedy będą naklejki, kiedy możecie dostać naklejki do normalnych zamówień. Na ten moment nie ma takiej możliwości, tylko naklejki są w boksach, tak jak widzieliście, ale planujemy w przyszłości odpalić coś takiego, że do każdego zamówienia będziecie mogli sobie sami wybierać już na stronie w koszyku, jaką naklejkę bądź jaki gratis będziecie dostawali, ale to jest gdzieś tam melodia przyszłości, także słuchamy Waszych komentarzy. Pytacie też o miarki, kiedy będą dostępne same miarki z boksa. No wiecie, no nie mogą być od razu dostępne, bo to muszą dostać najpierw osoby, które się zdecydowały na boksa, więc oni dostają w pierwszej kolejności. Dopiero gdzieś w połowie maja takie miarki, matomiarki Hype'a pojawią się na stronie i będą do zakupu przez normalną osobę. No i ostatnia rzecz, no to są przynęty od Sewro. Może pójdziemy jeszcze je zademonstrujemy na koniec, bo też dostajemy mnóstwo rzeczy. Mało tego, są ludzie tutaj tacy nieuczciwi, cwaniacy, którzy próbują ominąć Plecione i piszą bezpośrednio do Sewro. Ej, Sewro, sprzedaj mi te gumy, wezmę od ciebie 20, 30 gum tych limitowanych kolorów Pleciony, tak? No słuchajcie, no Sewro z nami robi dobre interesy, można śmiało powiedzieć, więc odsyła do Pleciony i to jest kolor tylko i wyłącznie dla Pleciony zarezerwowany. I nie kupicie go nigdzie indziej, ale też chcemy wyjść naprzeciw, no bo rzeczywiście nawet u nas w pracy ludzie chcą, no bo co z tego, kupisz boksa i dostaniesz dwie przynęty takie, nigdy nie będziesz ich miał, bo zerwiesz, a kolor jest świetny, więc okej, też przygotujemy takie pakiety, które gdzieś tam w połowie maja, może pod koniec maja wjadą do nas na stronę. Będą to pakiety właśnie po 10 takich gum, będzie albo 10 kopyt takich do kupienia, albo 5 kopyt, 5 jaskółek razem i będziecie mogli to nabyć, także też niebawem to się pojawi na stronie. I jeszcze ostatnia rzecz, która była, to była rzecz odnośnie relaksów, że dostaliście inne kolory niż prezentowałem. Tu też firma Relax nie miała takiej ilości po prostu gum, które my byśmy chcieli jednolitych. No bo mówię, tu już się zbliżamy do 1000 boksów w tym momencie, więc czasami są dwa tygrysy, czasami jest tygrys i płotka, czasami jest niebieski, czasami jest bardziej żółty kolor, no ale generalnie to wszystko staramy się, żeby było podobne. Także mordeczki, korzystajcie. Jestem ciekaw, czy jesteście zadowoleni z tego kodu, bo dla nas jest to dość duże ryzyko, ponieważ wiele promocji jest tak nisko zrobionych już, więc że jak jeszcze do tego dojdzie 50 zł, to będziemy dopłacać do interesu. Ale cóż, chcemy sprawdzić, czy takie po prostu taki podarunek dla Was zadziała i ruszy Was do Pleciony, bo jeszcze mamy kilka dni. Jak widzicie, wysyłamy to ostro. Chłopaki przychodzą tu nawet w sobotę, żeby pakować paczki, żeby wysłać w poniedziałek wszystko Wam na majówkę. Także jeżeli złożycie zamówienie przez weekend, w poniedziałek wszystkie rzeczy wyjdą i we wtorek dostaniecie paczki przed majóweczką. Także powodzonka, mordeczki, korzystajcie i do następnego. Bang, bang!